Hejka widzowie, dzisiaj będziemy grać w Roblox. Jak widać no wiecie, po ekranie. Właśnie. I dzisiaj będziemy grać w Tower of Hell. I byłoby bardzo mi miło, jakbyście dali już dobiliście. Oj, przepraszam, coś mi się tu włączyło. Jakbyście dobili, proszę was, 40 subskrypcji, bo już dobiliście 30 subskrypcji, więc ja sobie wejdę i za chwilę was włączę. No dobra, to teraz przechodzić. To wpiszemy jakieś 14, 15, 16. Dobra. O Jezus. Widzicie? Tu jest dosyć jeszcze łatwo. O Jezus. Poczekajcie, może ja to lepiej sama przejdę. Widzowie, już nie mam nic w stanie zrobić, prawie przeszłam. Ale teraz to z wami lepiej, żebyście tyle nie czekali. A i tak się za chwilę kończy czas, więc ale zobaczymy, bo prawie byłam na drabince, ale ktoś mnie zapchnął wtedy. Dobra, jest. Tu byłam prawie. Widzowie, widzicie, to jest taki trudny. A za chwilę będzie nowa mapka i będziemy my wszyscy grać. Więc no. A tu ktoś pisze 22, nie wiem, nie znam się na... Chyba lat im chodziło, poczekajcie. 13, 14, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25. <laughs> Może liczą. Już się schowali. Najwyżej jak się da, wiesz. Wiecie, widzowie? Chyba. Bo liczą. Wszyscy. 26. Jeszcze za chwilę kończy mapka. My sobie od razu tu wchodzimy. Szybko tu wchodzimy. A, i to jest łatwe. Ja już w to kiedyś grałam, ale nie, to jest raczej trudne. Widzę, prawie tam weszłam. Dobra, widzowie. Prawie byśmy spadli, ale nie mamy takiej opcji. <gasps> Widzowie! Tego to się nie spodziewałam, to mam takie niebieskie włączone, żebyśmy mogli przejść od razu.
Jezu, widzowie, tego się nie da przejść w ogóle. Widzowie, chyba zmieniamy mapę, tak? Zmieniamy razem. My wszyscy razem zmieniamy mapę. I przepraszam, że akurat musimy zmienić, ale to jest chyba już trudniejsze troszkę. Ale tamto była trudniejsze, bo nie mogliśmy. Widzowie. O, to będzie zapowiadać się bardzo źle. Chociaż ktoś razy dwa wziął, a ja tu nawet skoczyć nie umiem. Widzowie, jakie to jest trudne. <laughs> Mogliśmy nie zmieniać tych map. Niektórzy już zmienią już te mapy jak ja przed chwilą. A ja skoczyłam na przykład na laser teraz. A to leci raz dwa, więc za chwilę się i tak skończy ta gierka. Ta mapka. Ja jeszcze wskoczyłam w to. Nikt nie ma się chyba tam nikt się nie przedostał. Dobra, chciałam kliknąć wyskakanie, ale już się tego nawet... No i widzicie, ktoś dodał czas, bo ktoś to przeszedł już. Ktoś ledwo co już idzie, widzowie, po ten... Na spodem, gdzie? No. Widzowie, to się nie da na to przejść. Ktoś dodał normalnie czas, a wiecie, mi to przeszkadza bardzo, bo było już bardzo mało. A oni spadają. Wiecie, a są tak wysoko, już jedna już tam, wiecie, jest. A jeśli ktoś jeszcze raz doda, to ja ich zabiję. Normalnie nie. Ja dodam kolejny czas, ale ja nie wiem, jak to się robi. Jak żeby razy 4 było. No i widzicie, ja sobie tego nawet, widzicie, nawet inne osoby tego nie chcą, nie umiem przejść. Ale to za chwilę się wyjaśni, będzie inna gierka. Jeszcze może trudniejsza, jak to Tower of Hell. A prawie, bo przeszłam widzowie, no to jest trudne. Nawet jednego posąg nie umiem przejść. Ej, widzowie, tu można... Co to jest? Ej, widzowie, co się dzieje? Ej, chyba się nowa gra zaczęła, ja tego nie zauważyłam. Biegnijcie, biegnijcie, bo wam się coś stanie. Ludzie. I no ja tylko tak powiedziałam.
Widzowie. Widzieliście, co ja zrobiłam? Prawie spadłam jeszcze w lasek kolejny. Aha. Dobra, ja się nie mam pytań w ogóle. A to przez to jeszcze. Dobra, ja jestem zdenerwowana. <laughs> Nie umiem tego przejść najpierw. No i jeszcze spadłam, widzowie. Widzowie, ja na serio już zmieniam mapę. Zobaczcie, ja muszę jeszcze 8 minut to przechodzić. No, razem my wszyscy przechodzimy, ale przepraszam, że ja tak zmieniam, ale wiecie. Dobra, widzowie, jest już łatwiejsza mapa. Ja już w to grałam, w tą gierkę, ale no ona nie jest aż taka łatwa. Prawie byłam na samym końcu, ale jakiś typek mnie zepchnął wtedy, wiecie? I no, wiecie, jak to się skończyło. Leżałam. Musiałam, żeby wszystko to od nowa iść, ale potem zdążyłam do białego i wiecie, było wszystko spoczko. I przepraszam, że to jest 18:54, bo nie miałam czasu, bo no gdzieś tam byliśmy. Tylko nie mogę powiedzieć, gdzie byliśmy. No, u kuzyna Olafka. Widzowie, serio, widzicie to, co ja tu robię? Muszę szybko wchodzić, bo wiecie, tu chodzą też inni ludzi. Gdzie? I patrzcie, mnie mogą zepchnąć. Idź. Idź, 5 li gift. No, i spadł. Widzowie, nie mam pytań na to. Ja chyba razy dwa dodam. Ale jeszcze to jest podwójny skok. Dodatkowy czas. Podwójny skok. Widzowie, monety. Koła zębate. Dłuższy, negatywny. Albo plus, albo minus. Chyba razy tu się robi. Co ja nie wiem, ja nic nie będę kupywać, chociaż widzę. Bus koła.
No dobra, to ja nie będę się wkładać już, bo ja się zdenerwowałam. Ale żeby nie denerwować się tak bardzo do was, to nie będę taka na odcinkach. Bo ja zawsze się tak denerwuję i coś gryzę. I nieraz już ugryzłem swój stary telefon i nie wiecie, jak on przetrwał. Nie przetrwał. Co tego zbił się. Trochę działał jeszcze. Ale wkrótce aż mi się już tak rozładowywał i nie chciało mi działać. Ja myślałam, że on jest rozładowany. Widzicie, widzę, że byłam na czerwonym. Ale dobra, to już nieważne, ale dobra. Ale dobra, robimy jeszcze raz, bo wiecie, przed chwilą spadłam. Ci niektórzy się boją tego. I to jeszcze, wiecie co? Ja to sama chyba zrobię, wiecie? Prawdziwe raczej z tobą wami, bo ja nie umiem grać bez widzów. Nie umiem bez was. Bez widzów, moich kochanych widzów nie umiem grać. Po prostu mi się ręce trzęsą bez widzów. Wiecie? Ale dobra, ktoś razy dwa dodał, więc kocham tą osóbkę. Jeśli ktoś jest, to jest tutaj z... No nie, żartuję. A i zapomniałam wam na początku powiedzieć, że jak będziecie oglądać filmiki z Roblox, to że możecie pisać swoje niki wiecie, w komentarzach i no. Ej, widzowie, ja jestem na białym. O nie, bym jeszcze to przeszła. I tak. Ale dobra, to już nic. Wchodzimy. No to tu jest wszystko takie niebieskie. Ej, to jest chyba łatwe. Raczej niełatwe, bo ja już mam i cały czas... No, to nie jest aż takie łatwe. Widzowie, tu można od razu zginąć. Ale chociaż tak tu... O nie, widzę, przed chwilą ja to miałam. A przeszłam do innej wtedy gry. No i widzicie, co byłam, prawie byłam, ale musiałam się zabić. Ale dobra, gramy od nowa. Jeszcze raz to zagramy. Ja to szybko teraz będę robić. Szkoda, że nie zrobię tego na speeda, ale no.
To tak szybko latam. Że nie ma pytań. Ktoś niektórzy giną i się denerwują, tak jak ja teraz. Przed chwilą. Ugryzłem poduszkę. Ja idę chyba z tej strony będę, bo jak ostatnio grałam w Stay, to byłam już na szarym wtedy, ale niestety spadłam przez kostka, bo tam też był jakiś gostek i mnie coś tam palnął, ale to nic. No. No co ja mogę powiedzieć? No chyba nic nie mogę powiedzieć. Dwa, to się nie da grać. Niech ktoś doda razy dwa, bo tu nikt chyba nie przejdzie. Oprócz tych dziewczyn, co są na czerwonym. Ale pewnie bardzo długo już grały w Roblox, ten w Tower of Hell znaczy. I może wiedzą, jak w to grać. No dobra. Czekamy, czekamy, czekamy na moje pośladki. Znaczy moje robatki. Więc ja chyba tego nie przetrwam. I chyba dodam razy. To jest dodanie czegoś. Wysoka prędkość, efekty, ustawienia, sklep. Podwójny skok. Chyba bym dodała podwójnego skoka, bo bym szybko skakała. Ale ja nie będę. I patrzcie, jeszcze coś, co ktoś dodał. Niska grawitacja, wysoka prędkość. No nie wiem, widzowie. Chyba maglist. To już kupię. Ale ja niewidzialność. Chyba kupię. Ale za ile? Sprawi, że każdy się staje się duchem. Każdy. Muszę negatywny. Chyba kupię. No kurczę, tu się nic nie da kupić. Cewka prędkość. Cewka grawitacja. Nic tu nie kupię. Dobra, i teraz będę musiała w tej mgle być. Zobaczymy, kto pierwszy, ale ja tu się od razu wywalę. No, może ktoś chciał mgłę, żeby każdy przegrywał, o nie. Ale on też ma mgłę, on może tego nie wie.
Jest. Mam, jestem. Ten początek zawsze jest łatwy, ale potem to jest tak trudne do przejścia. I się krzyknę za chwilę, ale dobra. Nieważne, gdzie jest przejście, widzowie? O, znalazłam akurat przejście. I jak ja zginęłam. Nie wiem jak. A pewnie ktoś tam dał coś, albo tam było. Ja na prędkości to zrobię. Mnie to nie interesuje. Na jakiej prędkości skoczę. Więc no. Żeby tylko byśmy blisko by był. Jest. No i widzowie, dupa z tego, dupa. No dobra, razy 4 ktoś dał. Nie wiem, jak to możliwe, ale nikt jeszcze nie dawał razy 4. Ale dobra, chociaż będzie szybciej, nie będę musiała się denerwować tym. A chyba mi się lepiej tu robi, bo szybciej ich wchodzę ja niż tam. Bo mogę wejść tu i tu, a nie... Aha, jeszcze ktoś dodał czas, ale i tak jest na razy 4. Widzowie, jest szansa, że mogę jeszcze tu przejść. Jest, widzowie, prawie było, ale się nie udało, bo nie wiedziałam, że tam nie było podłogi. No dobra. Więc teraz musimy spróbować zagrać. Że tam spadłam? Cóż, jak ty tu spadłaś? Nie wiem. Ja nie wiem, jak ja tu spadłam. Jak ja nawet... No i widzowie, koniec. Chociaż wynik mój jest. Więc no. Jeszcze trudniejszy nam dali. Aha, te cechami oni są. No i jeszcze spadłam. Dupa. Co ty robisz? No wyjdę. To ja jeszcze tu muszę skoczyć. No i jeszcze widzę, spadłam. Wiecie co? Mnie chyba razem, nie wiem, negatywnie. Odwróć kolory. Dłuższym. Do jej kolejnych sekcji. No dobra, nic tu jeszcze jest. Tu niektórzy mają brzydkie, jak ja. No wiecie, nie wiem, jak oni robią takie bluzki, ale to ja wiem, jak oni dodają kolory na brzuch i ręce.
Wiecie? I no. Ale ja nie wiem, jak na tym drugiej ręce. Bo to jest totalnie trudne. Gdy razem przechodzimy do innego świata, może będzie lepszy. No dobra. Dobra, jest razy 4. Ui, ale 6 tylko jest minut. A to jest i tak trudne. Zobaczcie, mi głowa odpadła. Ale dobra. Chociaż dobrze, że wiecie, jest. A ja już chyba zakończę odcinek, więc buziaczki, pa!